John Strelecky jest bestsellerowym autorem wielu książek, w tym Wielkiej Piątki. Jego dzieła zostały przetłumaczone na 34 języki i są sprzedawane w ponad 40 krajach. Autor jest jednym z najbardziej inspirujących osobowości na polu przywództwa i rozwoju osobistego. A co jeśli każdy dzień naszego życia był katalogowany? Nasze odczucia, ludzie, których spotkaliśmy, rzeczy, które zrobiliśmy, a na koniec wzniesiono by muzeum ku czci naszego życia? Spojrzałem na Thomasa niepewnym wzrokiem. Spójrz na to w ten sposób. Jeśli spędzilibyśmy 80% naszego czasu w pracy, za którą nie przepadaliśmy, to 80% muzeum pokazywałoby, jak marnujemy czas podczas wykonywania zajęć, które nas unieszczęśliwiają. Byłyby tam zdjęcia i cytaty i niewielkie monitory umożliwiające obejrzenie wybranych smętnych momentów. Jeśli mielibyśmy pozytywne relacje z 90% ludzi, z którymi mieliśmy styczność, muzeum by to odzwierciedlało. I ten aspekt naszego życia byłby udokumentowany przy pomocy zdjęć, krótkich filmików i nagrań audio. Jeśli kochalibyśmy spędzać czas na świeżym powietrzu lub w towarzystwie naszych dzieci czy przyjaciół, albo celebrowalibyśmy każdy dzień u boku naszej drugiej połówki, lecz poświęcalibyśmy tylko 2% naszego czasu na podsycanie tej miłości, to nieważne, jak bardzo byśmy chcieli, żeby było inaczej, tylko 2% naszego muzeum byłoby temu dedykowane. Pewnie znalazłoby się tam tylko kilka zdjęć w zbiorczej ramce na końcu długiego korytarza. Wyobraź sobie, jakby to było przechadzać się po tym muzeum pod koniec życia. Oglądać filmiki, słuchać nagrań audio, przeglądać zdjęcia. Jak byśmy się czuli? Jak byśmy się czuli przez resztę wieczności, wiedząc, że właśnie tak zostaniemy zapamiętani? Każda osoba, która odwiedziłaby muzeum, poznałaby naszą prawdziwą naturę. Nasze dziedzictwo nie opierałoby się na wymarzonej wizji życia, lecz na całej prawdzie i tylko prawdzie. Wyobraź sobie, że niebo lub zaświaty lub jakakolwiek wersja życia po życiu, w jaką wierzysz, polega na byciu przewodnikiem w swoim własnym muzeum na wieki wieków. Zamilkł na chwilę. Właśnie dlatego spytałem cię o to, czy to dzień warty skatalogowania. A może wygospodarujesz godzinę czy dwie w ten piątek, wpadniesz do mnie do pracy i pójdziemy na lunch? Zgodnie z umową udałem się w piątek pod wyznaczony adres i kiedy wszedłem do lobby, zobaczyłem Josephine. Na plakietce stojącej na biurku wyczytałem dyrektor do spraw pierwszego wrażenia, co uznałem za bardzo ciekawe. Podszedłem więc do niej i wyjaśniłem, że jestem umówiony na spotkanie z Thomasem Deralem, ale nawet nie wiem, w jakim dziale pracuję.
Usłyszawszy to, Josephine dziwnie na mnie spojrzała i stwierdziła, że nie bardzo rozumie. Powtórzyłem więc, że przyszedłem zobaczyć się z Thomasem Derale'em, ale nie orientuję się, w jakim dziale mam go szukać. Tym razem w odpowiedzi usłyszałem: z Thomasem Derale'em? W tym momencie uznałem, że robi się trochę dziwnie i zacząłem się zastanawiać, czy przypadkiem nie pomyliłem adresu. Więc podjąłem ostatnią próbę i spytałem: tak, z Thomasem Derale'em, czy taka osoba tu pracuje? Na co Josephine popatrzyła mi prosto w oczy i odparła: w pewnym sensie, to jego budynek. Pan Derale jest założycielem, właścicielem i prezesem zarządu tej firmy. Jest pan pewien, że to właśnie z nim jest pan umówiony? Prawdę mówiąc, w tamtej chwili już sam nie wiedziałem co i jak. Maggie wybuchła śmiechem. Serio? Wykręciłeś mu taki numer? Spytała Thomasa, szturchając go lekko w ramię. Mówię ci, Maggie, dobrze, że nikt tego wtedy nie nagrał, stwierdziłem. Moja reakcja musiała być bezcenna. Musiałem zbierać szczękę z podłogi, a to jeszcze nie był koniec naszej rozmowy. Pamiętaj, że na tamtym etapie nie miałem jeszcze bladego pojęcia, czym Thomas się zajmował i jaką miał firmę. Spytałem więc Josephine, ilu ludzi tu pracuje? Podejrzewam, że dziewczyna wzięła mnie za wariata. Posłała mi znowu dziwne spojrzenie i zapytała: ma pan na myśli w tym budynku, czy we wszystkich firmach należących do pana Thomasa? Po czym dowiedziałem się, że jest ich 14 i że ogólnie zatrudniają ponad 12 tysięcy osób. Większość firm znajdowała się w Chicago, ale było też kilka porozsiewanych po całym świecie. I co było dalej? No cóż, Josephine na szczęście nie wezwała ochrony, tylko zadzwoniła do biura Thomasa i poinformowała o mojej obecności. Thomas zwrócił się do mnie. To właśnie dlatego jest takim świetnym dyrektorem do spraw pierwszego wrażenia. To ty nadałeś mu ten tytuł, czy sama go sobie wybrała? Dopytywała Maggie. To moja sprawka. Powiedziałem jej, że może sobie wymyślić nazwę stanowiska, ale od razu przyszło mi na myśl, że Josephine stanowi pierwszy kontakt ludzi z firmą, przez co to od niej zależy, jakie odniosą inicjalne wrażenie. Opowiedziałem jej o wielomilionowych kontraktach, które nigdy nie doszły do skutku, ponieważ dzwoniąc do firmy ludzie byli łączeni z nieodpowiednimi osobami lub zostali źle potraktowani, a to ostatnie, czego chciałbym dla swojego biznesu. Pisząc swoją historię, zawsze zaczynaj od końca, Mark. Zawsze zaczynaj od końca. Kreuj swoje życie tak, abyś pewnego dnia, miejmy nadzieję wkrótce, obudził się z przeświadczeniem, że gdyby przyszło ci umrzeć, zrobiłbyś to bez żalu, bo żyłeś pełną piersią i dokonałeś wszystkiego, czego chciałeś dokonać.
Teraz może zabrzmieć to banalnie, ale zaczynaj od końca również w innych, mniej poważnych sprawach. Tego właśnie nauczył mnie tamten poranek, aby pisać najpierw zakończenie. Jaką firmę chciałem zbudować? Jakich liderów chciałem stworzyć? Jaki chciałem, żeby był nasz związek w 10. rocznicę ślubu? Stało się to moją codzienną praktyką i nawet w przypadku małych rzeczy, takich jak to spotkanie, zadaję sobie pytanie, jaki rezultat chcę osiągnąć, jak chcę się czuć, jak chcę, aby czuli się pozostali uczestnicy spotkania. Thomas spuścił na chwilę wzrok i cicho westchnął. Mark, życie szybko mija. Trudno mi uwierzyć, że jestem tu już od 55 lat. W pewnym sensie mam wrażenie, że dopiero co zacząłem, a prawda jest taka, że moja podróż dobiega końca. Albo napiszemy zakończenie, którego pragniemy i potem wykreujemy życie, które nas tam doprowadzi, albo będziemy żyli czyimś życiem i doczekamy się końca, którego nigdy dla siebie nie chcieliśmy. Tylko tyle i aż tyle. Wielka Piątka została rozesłana do pracowników wielu firm i jest na liście obowiązkowych lektur na uniwersytetach w całych Stanach Zjednoczonych. Gorąco polecam. Link do zakupu książki zamieszczam w opisie pod filmem.